Olga Lesiak, Ośrodek Pomocy Społecznej w dzielnicy Mokotów Miasta Stołecznego Warszawy. Wolontariusze u nas w instytucji działają w takich trzech obszarach. Pierwszy obszar to jest obszar edukacji. Jest to wsparcie w nauce dzieci korzystających ze wsparcia naszego ośrodka, którego ja nie lubię nazywać korepetycjami, ponieważ relacja między wolontariuszem a dzieckiem jest tworzona w sposób indywidualny i myślę, że coraz bliższe jest mówienie o takim mentoringu, który ma po prostu w sobie elementy edukacji, wsparcia nauki dzieci. Drugi obszar to obszar pomocowy, kierowany przede wszystkim dla osób starszych, osób z niepełnosprawnościami i cudzoziemców. Jest to takie towarzyszenie w spędzaniu wolnego czasu i pomoc w odnalezieniu wsparcia w środowisku lokalnym, zaznajomienie się ze środowiskiem lokalnym. I ostatni obszar naszego wolontariatu to jest tak zwany wolontariat akcyjny, kiedy to wolontariusze doraźnie angażują się w różne projekty, które w ośrodku realizujemy. Wolontariuszy, którzy działają u nas, nie dobieramy według jakiegoś szczególnego klucza. Trzeba przyznać, że największą grupę wolontariuszy u nas tworzą osoby pracujące w takim wieku, bym powiedziała, 23-4 lata do 40, które są już zaangażowane zawodowo, a przez to, że ośrodek jest na Mokotowie w pobliżu tak zwanego Mordoru, to po prostu oni są już tutaj na miejscu, jest to dla nich naturalne, że po wyjściu z pracy po prostu mogą angażować się w tym środowisku lokalnym, gdzie pracują. Drugą grupą są studenci i wcale nie z kierunków pokrewnych, pedagogiki, psychologii, jak można by było myśleć, że w ośrodku pomocy społecznej tacy ludzie chcą spróbować swoich możliwości jeszcze przed rozpoczęciem pracy. I pomagają właśnie dzieciakom przede wszystkim w nauce i prowadzą ich, pokazują, jak można się rozwijać. Nie wymagamy od wolontariusza, żeby miał jakieś szczególne kompetencje, jesteśmy w stanie go przygotować. Ważne jest nastawienie ochotnika do działania, chęć pomocy drugiemu i otwartość na nawiązywanie kontaktu i relacji. Wolontariusze, którzy do nas przychodzą, sami wyszukują takiej instytucji jak Ośrodek Pomocy Społecznej, że jest to, no nie wiem, nazwałabym to jakaś renoma, że ludzie mają poczucie, że jeżeli zgłoszą się do ośrodka z takim pomysłem, że chcą działać w wolontariacie, to na pewno ich działanie pójdzie do osób potrzebujących. A także dużo korzystamy z portalu Ochotnicy Warszawscy. Tam zamieszczamy już konkretne ogłoszenia i stamtąd pozyskujemy wolontariuszy. Niektórzy zostają z nami na dłużej, niektórzy są przez na przykład okres 10 miesięcy, tak jak trwa rok szkolny czy akademicki.
Te osoby, które z nami zostały na dłużej, myślę, że tutaj nawiązały po prostu już silne relacje z dziećmi, osobami korzystającymi z ich wsparcia i to ich najbardziej trzyma. Kolejnym powodem to jest to, że to jest ośrodek pomocy społecznej i ochotnicy mówią o tym, że czują taką misję, że tworzą społeczność ludzi zaangażowanych we wsparcie osób korzystających z ośrodka pomocy społecznej, a także oferujemy wolontariuszom szkolenia, takie bieżące spotkania raz w miesiącu, które i wspierają ich kompetencje, mają możliwość omówienia trudnych spraw, wolontariusze znają się ze sobą, wymieniają się dobrymi praktykami. Myślę, że budowanie takiej społeczności wolontariuszy ze sobą, żeby czuli się grupą, a nie pojedynczą osobą, która zaczyna wspierać i pomaga, sprawia, że zostają z nami na dłużej. Kwestia tego, że wolontariat jest w ośrodku pomocy społecznej, myślę, że jest trochę taka naturalna, że pracownicy nie zawsze mają możliwość wspierania wszystkich obszarów, a wolontariat jest takim naturalnym uzupełnieniem tego brakującego ogniwa w ośrodku. Pracownicy ośrodka pomocy społecznej pracują w określonych godzinach, mają przypisane konkretne kompetencje, nie powinni poza nie wykraczać. Jednakże często pracując z rodziną widzimy, że potrzeby są trochę szersze, w trochę innym czasie i wtedy wolontariusze w taki naturalny sposób myślę, że pomagają nam. Poza tym ważne jest to, żebyśmy mogli też przekazywać osobom zaangażowanym społecznie nasze umiejętności, naszą wiedzę. Stąd na przykład też szkolenia dla ochotników, żeby oni mogli się rozwijać w takim obszarze, w którym trudno znaleźć, nie wiem, szkolenia na wolnym rynku chociażby. Trudne jest określenie, kim jest dobry wolontariusz. Przede wszystkim myślałabym o osobie otwartej na potrzeby innych, słuchającej, cierpliwej, pełnej pasji i energii, ale to wiele osób takich jest i myślę, że jak wejdą w ogóle na ścieżkę wolontariatu, to odnajdą się w takim działaniu. Dobry wolontariat myślę, że jest taki, w którym wolontariusze zostają na dłużej, w którym mogą realizować swoje potrzeby, swoje pasje, w których pomysły, z jakimi przychodzą, są podchwytywane i potem realizowane. Myślę, że dobry wolontariat to też taki, który słucha wolontariuszy, chce ich wspierać, pomaga im się rozwijać. Czas pandemii na nas wymusił to, że te plany na przyszłość trochę się pozmieniały i trudno teraz tak je jednoznacznie określić. Na pewno musimy zwrócić dużo uwagi na to, żeby nadal wspierać wolontariuszy i nadal ten wolontariat organizować w innej formie.
co jest dużym wyzwaniem. Mam nadzieję jednak, że od września, po okresie wakacyjnym, który zazwyczaj jest takim lekko wygaszonym czasem dla wolontariuszy, wrócimy pełną parą i też wykorzystamy te doświadczenia zamknięcia, zdalnej pracy w tym, żeby wolontariat stał się trochę bardziej nowoczesny w naszej instytucji. Pełna nadziei jestem na to, żeby otworzyć na nowo rekrutację i pozyskać nowe osoby do wsparcia i pomocy, gdyż właśnie pandemia wymusiła ograniczenia w tym zakresie.